W tym poradniku pokażę, jak wykonać niemowlęcą rękawiczkę. Składa się ona z tej głównej części, wykonanej z ciepłej włóczki, oraz tutaj sznureczka. W tym przypadku jest on wykonany na szydełku jako oczka łańcuszka, który umożliwia później zabezpieczenie przed spadnięciem z rączki dziecka. Po zaczepieniu nitki na szydełko wykonujemy cztery oczka łańcuszka. Następnie łączymy z pierwszym oczkiem przy pomocy oczka ścisłego, tworząc pętelkę z czterech oczek łańcuszka. Wykonujemy teraz dwa oczka łańcuszka, a następnie dziewięć słupków w tej pętelce. Jeden, dwa. 3 4 5 6 7 8 I dziewiąty słupek, teraz przy pomocy oczka ścisłego łączymy z tym drugim oczkiem łańcuszka z początku tego okrążenia. Kuwamy po prostu szydełko przez dwie pętelki i przeciągamy nitkę. Kolejne okrążenie, rozpoczynamy od dwóch oczek łańcuszka. Słupka w tym samym oczku, którym łączyliśmy naszą robótkę, czyli tam gdzie łańcuszek. A następnie w każdym oczku dookoła wykonujemy po dwa słupki, co daje nam łącznie z tymi dwoma na początku 20 słupków. No czyli mamy już dwa. Teraz trzeci, czwarty, pięć słupków, sześć siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. 16, 17, 18, 19 i 20 słupek. Zakończenie rzędu to połączenie z drugim oczkiem łańcuszka z początku tego okrążenia przy pomocy oczka ścisłego. Nasza rękawiczka zaczyna już wyglądać w ten sposób. Teraz kolejne 6 lub 7 rzędów, w zależności od tego, czy chcemy mieć dłuższą, czy też krótszą rękawiczkę, wykonujemy w taki sam sposób. Czyli jedno oczko łańcuszka, półsłupek nawijany, czyli nabieramy nitkę, i wykonujemy ten półsłupek nawijany w tym samym oczku, co nasze oczko łańcuszka się zaczyna. A następnie dookoła po jednym półsłupku nawijanym, czyli łącznie będziemy mieli ich dwadzieścia. Pierwszy mamy dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. 19 i ostatni, 20 półsłupek nawijany. Zakończenie rzędu, oczywiście, łączymy oczkiem ścisłym z pierwszym półsłupkiem nawijanym w tym okrążeniu. Kolejne okrążenia, łącznie 6 lub 7, wykonujemy tak samo. Ja jeszcze pokażę jedno okrążenie, czyli jedno oczko łańcuszka półsłupek nawijany w tym samym oczku i po jednym półsłupku nawijanym dookoła robutki. Łącznie dwadzieścia. Pierwszy mamy dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Osiem dziewięć dziesięć jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście 17 18 19 20, nasz dwudziesty półsłupek nawijany. I łączymy tutaj z początkiem tego okrążenia z tym oczkiem łańcuszka przed półsłupkiem nawijanym. Nasza rękawiczka zaczyna się, jak widać, wydłużać, a w taki sam sposób, czyli jedno oczko łańcuszka i 20 półsłupków nawijanych dookoła, wykonujemy 6, ewentualnie 7 rzędów. I oczywiście tutaj dwa już mamy wykonane. Po wykonaniu już rzędów z półsłupka nawijanego przechodzimy do wykonania kolejnego, czyli jedno oczko łańcuszka, półsłupek w tym samym oczku. Jedno oczko łańcuszka, pomijamy jedno oczko, półsłupek w następnym oczku. Jedno oczko łańcuszka, pomijamy jedno oczko, półsłupek w kolejnym oczku. Oczko łańcuszka, pomijamy jedno oczko i półsłupek w kolejnym oczku. Oczko łańcuszka i półsłupek po pominięciu jednego oczka. I w taki sposób kontynuujemy dookoła naszej robótki, wykonując naprzemiennie półsłupek, oczko łańcuszka i półsłupek w drugim oczku, czyli także pominąć jedno oczko z poprzedniego okrążenia. na zakończenie oczywiście oczko łańcuszka i oczko ścisłe z pierwszym półsłupkiem w tym okrążeniu. Kolejne okrążenie będzie składało się z samych słupków. Wykonujemy na początek dwa oczka łańcuszka, następnie jeden słupek w pierwszej pętelce z jednego oczka łańcuszka. Słupek w półsłupku. Słupek w przestrzeni następnej i w następnym półsłupku również słupek i tak dookoła naprzemiennie w półsłupku i w przestrzeni z jednego oczka łańcuszka wykonujemy po jednym słupku. Teraz do wykonania dwóch ostatnich rzędów, które będą wyglądały tak samo. Dwa oczka łańcuszka i będziemy teraz wykonywać słupki reliefowe. Czyli nabieram nitkę na szydełko, nie wkuwam się w górę słupka, tylko tutaj od przodu pod słupkiem. Przeciągam nitkę i dopiero teraz wykonuję zwykły słupek. Ponownie nabieram nitkę na szydełko. I ponownie nie wkłuwamy się w górę, ale teraz nie wkłuwamy się również od przodu, tylko od tyłu naszego słupka. Jak gdyby okrążając go od drugiej strony i wykonujemy słupek. Nabieramy nitkę, wkłuwamy się teraz od przodu słupka. Nabieramy nitkę i wkłuwamy się od drugiej strony słupka, następnie wykonując oczywiście słupek. I teraz od przodu i w taki sposób, czyli naprzemiennie wkłuwając się za słupkiem, potem przed słupkiem, wykonujemy całe okrążenie. No i trzeba tylko uważać, żeby się nie pomylić w kolejności, czyli żeby wkłuwać się raz z przodu, raz z tyłu słupka. No i oczywiście, żeby z przyzwyczajenia nie wkłócić się w górę słupka, tylko żeby wkłuwać się właśnie dookoła tego słupka, chwytając go bezpośrednio. Za każdym razem wykonujemy jak gdyby normalny słupek, tylko zaczepiamy go wokół poprzedniego słupka. Tworzy nam to taki charakterystyczny wzór, takie pofalowanie. I kontynuujemy tak dookoła. Gdy dojdziemy już dookoła okrążenia, pozostaje nam tylko połączyć z drugim oczkiem łańcuszka przy pomocy oczka ścisłego. I to zakańcza nam nasz, nasze okrążenie. Kolejne okrążenie wykonujemy tak samo, czyli dwa oczka łańcuszka. Nabieram nitkę na szydełko. Wkłuwamy się dookoła słupka od przodu i wykonujemy słupek. Nabieramy nitkę, wkłuwamy się od drugiej strony, od tyłu. Zaczepiając nitkę wokół słupka i wykonujemy kolejny. I ponownie wkłuwamy się. Od przodu słupka i wykonujemy kolejny słupek. No i w taki sposób naprzemiennie wykonujemy to ostatnie okrążenie dookoła naszej robótki. I to powstanie taki charakterystyczny ścięg, taki wzór. No i zakończenie rzędu oczywiście to oczko ścisłe z drugim oczkiem łańcuszka z początku tego okrążenia. To już jest zakończona nasza robótka, więc teraz mamy tutaj charakterystyczny ten wzór, który ładnie tu widać. Wykonujemy oczko łańcuszka, które zaciskamy, co zabezpiecza naszą robótkę przed spruciem. Nitkę odcinamy z zapasem lub po prostu wyciągamy, jeśli mamy niewielką odległość już do końcówki, tak jak w moim przypadku. Końcówkę oczywiście rozprowadzamy dookoła naszej robótki przy pomocy igły bądź szydełka. Jeżeli mamy tą nitkę od przodu, to również ją odcinamy lub rozprowadzamy po robótce. Kończenie. Teraz pozostaje nam wykonanie tego sznureczka, którym będziemy mogli zasznurować tą rękawiczkę na rączce. I tutaj po prostu wykonujemy zwykły łańcuszek. No i 50 oczek jest, takim moim zdaniem, optymalną ilością. Oczywiście można wykonać więcej. Jak ktoś chce mniej. To już prawda, dowolnie, jak kto uważa, że będzie mu lepiej i łatwiej. No ważne po prostu, żeby łatwo dawało się to później zawiązać. Czyli tutaj nawet można się nie kierować ilością oczek łańcuszka, tylko długością, jaką otrzymamy. I tutaj wykonujemy ten łańcuszek. On nam się może wydawać no, strasznie długi, ale naprawdę, jak się go potem wplecie w rękawiczkę, to zostają krótkie takie końcóweczki. Ja tutaj jeszcze kilka wykonam. Zakończenie to po prostu zaciągnięcie jednego z oczek. Odcinamy końcówkę. Mamy taki dosyć długi łańcuszek. Końcówki, czyli te luźne nitki, to możemy albo odciąć bezpośrednio przy supełku, możemy zostawić po prostu trochę krótsze. Możemy rozprowadzić po łańcuszku. To już zależy, jak chcemy. Ja po prostu troszeczkę je przytnę. Bierzemy sobie teraz naszą rękawiczkę i łańcuszek. I tak jak skończyliśmy tutaj te rzędy z półsłupka nawijanego, to wykonywaliśmy przestrzeń z pojedynczej pętelki, jednego oczka łańcuszka i to właśnie w te pętelki wciągamy nasz łańcuszek. Najłatwiej będzie to wykonać przy pomocy szydełka i po prostu przeciągamy ten łańcuszek przez te pętelki. I tak dookoła rękawiczki. I jak już nam się to zrobi dookoła. To teraz wyrównujemy końcówki naszego łańcuszka, żeby po obu stronach były tak mniej więcej takiej samej długości. No i teraz zawiązujemy kartkę. No i tak prezentuje się nasza gotowa rękawiczka bezpalczasta dla niemowlaka.